W ostatnim tygodniu złoty był nieco słabszy, ale pod koniec tygodnia zobaczyliśmy próbę odrobienia strat. Dzisiaj w poniedziałek znowu złoty słabnie, ale tak naprawdę my pozostajemy w takiej konsolidacji. Jeżeli chodzi o notowania euro, kręcimy się wokół cztery czterdzieści siedem teraz. Natomiast takie ważne wsparcie to jest cztery czterdzieści pięć, opór cztery czterdzieści dziewięć. Jeżeli chodzi o dolara, jesteśmy w tym momencie powyżej poziomu cztery dziesięć, wsparcie można znaleźć przy poziomie cztery zero osiem, cztery zero siedem, natomiast opór przy poziomie cztery dwanaście, cztery trzynaście. I teraz co jest ciekawe, to jest to, że mimo że euro-dolar w zasadzie jest nisko, to złoty właśnie w piątek próbował odrobić, odrobić część strat poniesionych we wtorek i, i, i w środę w zeszłym tygodniu. I to, co w najbliższych dniach będzie ważne, to to, że sentyment będzie się przesuwał w stronę tego, co się będzie działo w U S A, konkretnie w Jackson Hole, tak? Czyli wątek zamieszania z Chinami, że w Chinach jest gorzej z gospodarką, że dane są niepokojące i tak dalej. Ten wątek się troszkę przesuwa na bok, a właśnie wchodzi temat Jackson Hole, czyli tego sympozjum corocznego Fedu, na którym zwyczajowo już właśnie w piątek po południu będzie przemawiał Jerome Powell i rynki mogą oczekiwać takiego trochę bardziej głębiego przekazu strony Fedu. Pod to właśnie mogą próbować tutaj sobie już budować jakiś scenariusz korekty, bo chociaż dane ze Stanów makro są dobre, to jednak reszta świata zaczyna słabnąć, tak? I te oczekiwania, które były budowane na jesień, to było takie, że podwyżki we wrześniu nie będzie, ale być może będzie podwyżka w listopadzie, konkretnie pierwszego listopada posiedzenie Fedu. Natomiast mam wrażenie, że to będzie jakoś tonowane i, i właśnie Powell na, na tym spotkaniu w piątkowym tutaj się wpisze właśnie w taki scenariusz, że jeszcze nie wiemy, zobaczymy, obserwujemy, więc to będzie jakby taki, taki sygnał, że Fed nie musi tej podwyżki robić pierwszego listopada, być może nie zrobi i tak dalej. I to może pomóc właśnie w odreagowaniu, odreagowaniu przecenionych rynków akcji ostatnio i też właśnie cofnięciu się dolara na rynkach globalnych. A to może pozwolić na to, żeby złoty był ciut mocniejszy. To nie jest tak, że złoty powróci do trendu na, na mocniej, bo raczej już nie powróci, ale może odreagować to, co się działo w zeszłym tygodniu, czyli Być może dolar powróci w okolice cztery zero siedem, cztery zero osiem, a euro złoty powróci w okolice gdzieś przy cztery czterdzieści trzy, cztery czterdzieści cztery.